Dzień dobry, witam na kanale 7 rano. Dzisiaj będę się golił włoską maszynką wykonaną perfekcyjnie ze stali nierdzewnej 303. Maszynka Goodfellas Smile Styletto, druga wersja, druga odsłona tej maszynki, czyli V2. Maszynka na standardowe żyletki W Edge, w środku zamontowana żyletka London Bridge. Maszynka posiada GAP 0,88, długość rączki 85, całkowita długość maszynki 93, oczywiście wymiary w milimetrach, waga maszynki 108 gram, więc waga całkiem przyjemna. Moletowanie bezpieczne, trzymanie rączki również ok, bez najmniejszych problemów, pewny chwyt. Taką oto maszynką Goodfellasa Smile, włoska maszynka Styletto. Taką maszynką dzisiaj będę się golił. Ekspozycja ostrza całkiem pokaźna, GAP 0,88, czyli praktycznie średnio agresywna powinna być ta maszynka. Zobaczymy w praktyce, przekonamy się. Dzisiaj moje pierwsze golenie tym sprzętem. Świetne wykonanie, trzeba przyznać. Stal nierdzewna. Mydło Made in USA, Noble Otter, wanilia, herbaciane aromaty połączone z waniliowymi, z drzewnymi. Bardzo fajne masz mydełko amerykańskie w brązowym kolorze. Świetny zapach, aromatyczny, na bazie tallow. Mydełko rozrobiłem już pędzlem syntetycznym. Moim białym, nie tukącym się z odpornego plastyku tygielku, a jakżeby inaczej, Goodfellas Smile. Po goleniu resztki mojej cytrynówki, fajna amerykańska woda, Italian Citrus, o pięknym cytrusowym klimacie. Po goleniu również amerykański specyfik, godny polecenia, bardzo dobry, o żelowej konsystencji, taki płyn, można powiedzieć, w formie nawet kisielu.
Tak to wygląda. Świetnie nawilża, konserwuje naszą twarz po goleniu. Jeżeli nie zabraknie czasu, to go również użyję. Jeżeli tego czasu już trochę będzie aż nadto. Poza kamerą właściwie używam tego specyfiku. Warto zwrócić na niego szczególną uwagę, drodzy panowie golący się na mokro, nie tylko tradycyjnie, ale również nożykami jednorazowymi. Świetnie nawilża twarz, naprawdę. Konsystencja żelowa. Amerykański produkt Afta by Men Original. Ogólnie trzeba szczerze oddać, że Amerykanie robią kosmetyki o najwyższej naprawdę jakości. Raz zarost topowy, trzydniowy. Niektórzy mówią trzydniówka pimpsowa. Nie wiem dlaczego tak to niektórzy nazywają. Oczywiście jestem po prysznicu. Jeden z moich widzów powiedział, że mi nie wierzy, że biorę te prysznice, żebym to udokumentował jakoś, żebym to nagrał, jak biorę prysznic. No, drogi widzu, rozważę każdą propozycję, nawet jeżeli biorę prysznic w niekompletnym stroju. Drogi widzu, naprawdę możesz mi wierzyć, byłoby na co popatrzeć, byłoby. Bo mam niezwykle fajną kabinę prysznicową oczywiście, o tym myślę. To tak w formie ciekawostki. Moczę swoją twarz i biorę się za golenie. Zarost, jak już wspomniałem, standardowy, typowa trzydniówka. Zresztą końcówka wakacji, praktycznie co tam zostało. Końcówka lipca, sierpień zleci i zacznie się jesień. Niektórzy z Państwa już na pewno przed urlopami, niektórzy muszą wracać do tyrki, do pracy, bo już są po urlopach. Szczerze współczuję, naprawdę. Ja jestem jeszcze przed, wszystko przede mną, no ale nie będziemy się zbytnio chwalić. Każdy ten urlop jakoś musi wykorzystać, prawda? Jak widać na załączonym obrazku, dużo siwych włosów, wiek odpowiedni, a ja nie jestem z tych, którzy farbują brodę czy włosy. Po prostu trzeba się starzeć naturalnie. Tak jest moje zdanie. Dlatego coraz więcej siwych włosów, nie tylko na skroniach, ale również na brodzie.
I maszynka Styletto Made in Italy. Goodfellas Smile, wersja ze stali nierdzewnej 303. Żyletka London Bridge użyta w tym goleniu pierwszy raz. Super. Czuć żyletkę w czasie golenia. Waga słuszna 108 gram maszynki. Maszynka trzyczęściowa. GAP 0,88.
To tak gwoli przypomnienia, proszę Państwa, gdyż na początku i po filmie pod spodem będą te wartości podane, parametry tej maszynki. Maszynkę zakupiłem w sklepie Dzik i Borsuk. Cena niecałe 400 zł. Dokładnie bez jednego grosza. 399. Cena oczywiście, pamiętajmy, nie goli. Ostatnio zakupiłem za jedyne 34 zł, również we wspomnianym sklepie Dzik i Borsuk, który notabene jest bardzo dobrze zaopatrzony w sprzęty, akcesoria, kosmetyki do tradycyjnego golenia. Zakupiłem maszynkę gipską Lord L6, najbardziej budżetowa, jaką można sobie wyobrazić, 30 parę złotych, a zadziwiająco również świetnie i dokładnie goli. Od jednego z widzów dostałem pytanie, dlaczego na przykład odmówiłem mu dwa razy pożyczenia maszynki, załóżmy X pożyczenia. Szanowny widzu, ja jestem zdania jak najbardziej takiego, że żony, samochodu i maszynki do golenia się nie pożycza. Sorry Gregory, takie jest moje skromne zdanie.
Nakładam na twarz uprzednio wyrobione przeze mnie w tygielku Goodfellasa mydło Nobel Otter na bazie talu, nuty waniliowo, herbaciano, ziołowo-drzewne. Co do samego golenia, pierwsze przejście bardzo przyjemne. Czuć minimalnie żyletkę na twarzy. Zresztą ekspozycja tego ostrza jest, można powiedzieć, że jeżeli tu widać, dosyć taka pokaźna. Gapik 0,88 i waga 108. Lubię takie cięższe, ale powiem szczerze, trzymając tę maszynkę nie czuć tej wagi. Nie czuć, że ona waży 108. Może, no jest ciężka, jest. Nie powiem, że nie, ale tak jakoś chyba, że już się przyzwyczaiłem do tych cięższych maszynek. Często golę się Rockwellem 6C czy 6S. Jeden waży prawie stówkę, 95, mówię o C, drugi chyba 112 czy 118. Tam ze stali nierdzewnej dużo cięższy jest. <clears throat> Ale weźmiecie na przykład Merkura 33C, no to już waga oscyluje w granicach 60 gram, leciutka jak piórko, prawda? W zależności od maszynki. Są tacy, którzy lubią cięższe, są tacy, którzy lubią lżejsze maszynki. Amerykańskie mydło Noble Otter, również godne polecenia. Proszę Państwa, spieszcie się, bo na standoshopie.pl już widziałem ostatnie sztuki. Naprawdę warto kupić. Bardzo wydajne. Baza talą, świetny poślizg.
Jadę z wyczuciem praktycznie bez dużego docisku. Ten docisk jest minimalny, ponieważ waga tej maszynki, wspomniane 108 gramów, również robi swoje. Maszynka świetnie goli pod samym ciężarem swoim. Oczywiście docisnąć trzeba troszeczkę, ale jak to już zaznaczyłem, należy robić z minimalnym naprawdę dociskiem. Nie jest tu wymagany jakiś określony docisk o większej sile, ponieważ może to prowadzić do niepotrzebnych zacięć, tudzież podrażnień. Maszynka i tak tu mi zostawiła takie centki, kropki czerwone w niektórych miejscach. Ja zaznaczam zawsze, że mam bardzo wrażliwą, delikatną cerę. Także ta maszynka może nie do codziennego golenia, ale do golenia co 3-4 dni mogłaby się w moim przypadku nadać. Jeżeli któryś z Państwa ma skórę wieloryba, tudzież niedźwiedzia, jest gruboskórny, odporny na takie maszynki, no to jak najbardziej do codziennego golenia myślę, że taka maszynka mu się przyda. Ale bez obawy, nie czuć tej agresji. Troszeczkę, mówię, gdzieniegdzie czerwono, o, punkciki. Gdyż jak już wspomniałem, moja twarz jest bardziej podatna na takie rzeczy. Bardziej to jest już średnio agresywny sprzęt, pamiętajmy. Jednak ta żyletka jest bardziej wyczuwalna, bardziej wysunięta tutaj. Ekspozycja jest większa. I dobrze goli, dokładnie. Dlatego, o, dokładnie, naprawdę, to trzeba przyznać. Jest bardzo dokładna maszynka, także w zupełności dwa przejścia, przynajmniej w moim przypadku, szczerze powiedziawszy, wystarczą.
Pozwalam sobie w kącikach ust na takie drobne popraweczki, chociaż nie powinno się tak robić. Zawsze powinno nałożyć się mydło i dopiero poprawiać, nie jeździć na gołej skórze. Jednak pozwalam sobie na takie małe popraweczki, ponieważ naprawdę to mydło daje wyśmienity poślizg. To nie są zacięcia, drobne takie drobne kropeczki czerwone. Naprawdę pikuś. Golenie naprawdę przebiegło bardzo fajnie. Jestem dobrze, bardzo gładko ogolony. Można powiedzieć, że ta maszynka jest zadziwiająco, przynajmniej dla mnie, skuteczna. Proszę Państwa, co ciekawe, Włosi na końcu rączki widzą Państwo przyklejoną nylonową podkładkę. To już jest na stałe. I wtedy podczas wkręcania i docisku do głowicy nie powstają żadne ślady, żadne uszkodzenia. To już jest na stałe przyklejone przez włoskiego producenta tej maszynki. London Bridge. To właśnie troszeczkę upaprane już po goleniu, wiadomo. Żyletki użyłem. Pierwsze użycie również pozytywnie oceniam. Dwa użycia i ląduje do utylizacji w pojemniczku. Chociażby ze względów higienicznych. Ja tak stosuję taką metodę, że dwa razy używam i za trzecim razem już biorę inną żyletkę. Tak to się prezentuje głowiczka Styletto V2 firmy Goodfellas Smile. Rączka ze świetnym moletowaniem. Bardzo, bardzo dobra maszynka.
Spłukałem twarz pod letnio zimną wodą. Golenie zakończone. Twarz ogolona, gładziutka. Gładka, gładka, naprawdę fajna maszynka. Ale jak mówię, w moim przypadku, gdy mam tą wrażliwą cerę, goląc się nią codziennie, no troszeczkę by tam było może tych centek, jakichś podrażnień, bo to jednak średnia agresja. Twarz jest bardzo delikatna. Pamiętajmy, nie każdy z nas ma taką samą twarz, jedni mają bardziej podatną na różne skaleczenia żyletką. Dlatego nie golcie się na przykład jedną żyletką z 5-6 razy. Ta żyletka robi się taka tępa, że później dodatkowo będzie Was podrażniać, zacinać. Właśnie te zacięcia mogą być powodowane przez tępą żyletkę. Także maksymalnie 2 razy, 3 razy warto wziąć ostrą, nową żyletkę i się golić. Proszę Państwa, woda amerykańska fajn. W sam raz na lato, cytrusowe klimaty. W tej chwili w sprzedaży niestety nieosiągalna, niedostępna, przynajmniej w Polsce. Mnie to oczywiście nie martwi, bo jako człowiek zapobiegawczy zrobiłem zapasy jeszcze, gdy były w sprzedaży. Gdzie je kupiłem? To było chyba sklep we Wrocławiu, Barber Company. Luknijcie do Barber Company, jeżeli tam nie ma, to chyba nigdzie nie będzie, bo oni sprowadzali te wody. Jeżeli koniecznie chcecie jakąś wodę fajną amerykańskiej firmy, bardzo dobre wody mają o różnych innych zapachach, to właśnie w Barber Company dostaniecie również wody fajne o innych zapachach. Mi podszedł ten zapach, bo jest fajny, cytrusowy, w sam raz na lato, letnie klimaty, takie lekkie, przewiewne. Naprawdę. To nie ma nic wspólnego z naszą Przemysławką. Te cytrusy są jakieś, no super aromaty. Nie używałem jeszcze innych wód tej firmy, fajnie. Tylko właśnie tą wodę. Ale podejrzewam, że niektóre z tej serii również by mi podeszły. Póki co jeszcze mam trochę w zapasie. 2 czy 3 flaszki.
Amerykańska jakość, solidność. Chociaż w następnym odcinku również zaprezentuję, tym razem będą kosmetyki polskie z nowej linii zapachowej Bonda. Tam będzie bodajże żel pod prysznic, woda po goleniu i to tam jeszcze było balsam po goleniu. Nowa linia zapachowa Bonda. Kupiłem, nabyłem, zaprezentuję w następnym odcinku, bo Polacy również nie gęsi swój kosmetyk ulubiony mają. Prawda. Ale jeśli chodzi o amerykańskie, to naprawdę światowy poziom. Chociażby ten żel po goleniu, który świetnie nawilży naszą twarz. Nie trzeba tego dużo. On się wchłania szybko. Nie pozostawia jakichś tłustych, niepotrzebnych śladów. I o to, proszę Państwa, chodzi. Jeżeli wkraczacie w świat tradycyjnego golenia, nie kupujcie takiej drogiej maszynki jak Goodfellas Smile Styletto za 400 zł. Polecam tańsze maszynki, na przykład Lord L6, maszynka również na standardowe żyletki WH, głowiczka zamknięta, wyprodukowana w Egipcie, kosztuje jedynie 34 zł, a goli równie dobrze jak ta za 400 zł. Lord L6. Ewentualnie różne maszynki polecane w internecie, na innych kanałach. Jest tego naprawdę duży wybór. A golenie całkiem odmienne od golenia maszynkami plastikowymi, systemowymi, czy też jednorazowymi. Mi osobiście po przejściu na maszynki tradycyjne, na żyletki, widzę kolosalną różnicę. Golenie maszynkami plastykowymi to już nie sprawia mi takiej przyjemności. Naprawdę. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.